Cześć, tutaj Janek z kanału Janek Football Freestyle. Dzisiaj będziemy wspinać się na coś takiego. Ła. Z nami jest mister Creeper.
Elo.
Antek ćwiczy też tam coś z moją mamą. Wujek też z nami jest. Proszę łapki w górę dla wujka. Ogólnie poprosimy łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Myślę, że nam się uda. Z tego powodu, że... Myślę, że nam się uda wejść. Z tego powodu, że jeszcze...
No gościu, ja chcę wejść.
No już czekaj, że ja tu wchodzę z jedną ręką. O kurczaki. Dobra, może się taktycznie siądziemy tutaj.
No i jeszcze na tym etapie akurat ja chcę wejść do tego.
Jesteśmy, patrzcie. Coś takiego.
No weź.
Łe. Dajcie mi sekundkę.
Ja chcę wejść.
<clears throat> Spokojnie. Ty, mister Creeper, wejdź tutaj.
Spok, już idę.
Dobra, widzowie, porozmawiamy teraz o piłce nożnej. Propos tego wczorajszego meczu. <clears throat> Wiktoria niestety przegrała, czyli mój klub. Przegrał niestety wczoraj chyba dwa do zera. Wczoraj też było rozważanie, czy klub mój się ma rozpaść, czy nie, czy nie. Chyba wyjdzie na to, że się rozpadnie, więc jest smuteczek, no po prostu smuteczek. Teraz mister Creeper przejmuje kamerkę.
Ej, co nie? Ja tutaj chodzę.
mister Creeper, czekaj, przejmij kamerę. Dzięki.
Ej, gościu, bo ja się tutaj muszę trzymać na jednym. A ty trzęsiesz.
No dobra. Sorry. Takie rzeczy.
O Jezu! O Jezus!
Kurde, kamerkę. Moi drodzy widzowie, jesteśmy już prawie na samym szczycie. O. Proszę łapkę w górę.
O, widzę pięknego robaczka.
Dzisiaj prawdopodobnie jeszcze nagram odcinek z piłki nożnej.
Widzę pięknego robaczka. Mogę, mogę skamerować robaczka? Mogę skamerować robaczka?
Nie, nie skamerujesz robaczka. Okej.
Postawimy tutaj telefon. Na takim słupeczku.
Spadnie, sto procent spadnie.
Nie spadnie.
Spadnie.
Dobra, siemanko.
Spadnie.
Nie, jak będziesz trząsł... O kurde!
Spadnie.
A! Atakują mnie robaczki. Okej. Taktycznie sobie wejdziemy tutaj.
Zakładam, że spadnie.
Nie, nie zrobimy zakładu, że spadnie. Czekajcie, może ja zrobię cięcie i tu wejdę.
Ale o tym
Jesteśmy już na górce. Moja mama też idzie już. mister Creeper wspina się.
w tym momencie zdałem sobie sprawę, jak to jest.
Prawda, jest wysoko.
O.
Czekajcie, Antek idzie. Mamo, przywitaj się, nagrywamy odcinek. Okej. Antek sobie siadł na luziku. Bardzo luźny odcineczek. Trzy minutki. <laughs> Nagram jeszcze dzisiaj coś z piłki może. Ocencie też, jak się y, wczorajszy odcinek spodobał. Niestety przegraliśmy wczorajszy mecz. Hmm. Ała, mister Creeper.
Chcę wejść.
Teraz skupienie na mister Creeperze. Ale skupienie. Prosimy o łapki w górę, subskrypcję. I tyle, teraz będziemy schodzić. O, oraz udostępnianie. Napiszcie też w komentarzach, czy podoba wam się moje intro, które robię na początku. To wiecie, Janek Football i Freestyle, coś tam, tylko tutaj.
A czekaj, wyścig? A czekaj, schodzimy i wyścig potem.
Nie, bo ja mam telefon.
Do kieszeni schowasz.
Nie mam kieszeni.
Ja mam kieszeń.
Sorki w ogóle widzowie, że przysłaniam palcem, ale telefon trzyma bardzo dziwnie. Czekaj, ja będę musiał o jednej ręce schodzić. O kurczaczki. Trochę wysoko tutaj teraz.
Ja zejdę na spokojnie i potem jak zejdę, to będę trząść.
O! O! Oż ty.
I want ice cream.
Dobra. Widzowie. Może wymienimy sobie łapkę. Okej. Idziemy.
Uwaga, trzy, dwa, jeden, spadam.
Nie!
O!
Nie rób tego! mister Creeper.
Jestem za stary, by żyć.
Prawda. Czekajcie, ja się tu chwycę. I prawie ze zeszliśmy już. Wiecie, wspinanie się o jednej ręce i schodzenie potem jest bardzo trudne. Nie! mister Creeper, dlaczego jeszcze trzęsie? Pomocy! To boli.
Dobra. Schodzimy. O! Taktyczne zejście. Czekajcie, wyjdziemy sobie. Wyjdziemy sobie drugą stroną. Jesteśmy. Chodź, mister Creeper, trzeba się pożegnać. Ogarnę jeszcze dzisiaj odcinek piłkarski. mister Creeper, powiedz coś.
No to nie dogonisz jednak.
Widzimy się w kolejnych odcinkach. Pro, pro, proszę o, po, proszę o subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco, łapki w górę. Dla Antka, dla mnie. I napiszcie, że się podobają takie luźne odcinki. mister Creeper się coś powie. Najgorsze, co można by było do powiedzenia. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!